Naomi Carter, młoda czarnoskóra kobieta, jest właścicielką Carter's Diner, niewielkiej rodzinnej restauracji w podupadającym miasteczku Willow Creek. Pewnego dnia stanęła w obronie mężczyzny, członka gangu motocyklowego Hell's Angels, gdy został niesprawiedliwie potraktowany przez policję tylko z powodu swojego zewnętrznego wyglądu. Ten czyn sprawił, że całe miasteczko odwróciło się od niej. Klienci przestali odwiedzać lokal, plotki rozeszły się błyskawicznie, a na drzwiach restauracji pojawiły się obraźliwe symbole. Jednak Naomi się nie poddała. Zachowała wiarę i życzliwość. Wtedy wydarzył się cud. Setki motocyklistów zjechały z całego kraju do Willow Creek. Nie przyjechali, by wywołać zamieszki, lecz by podziękować Naomi za jej odwagę i poczucie sprawiedliwości. Przemienili skromną restaurację w symbol jedności, odwagi i wzajemnego szacunku. Lokalna policja publicznie przeprosiła, a Carter's Diner został symbolicznie objęty ochroną Hell's Angels. Naomi otrzymała skórzaną kurtkę z naszytym napisem Przyjaciel Reapers, chroniony. To nie tylko historia o uprzedzeniach. To opowieść o odwadze, dobroci i sile jednego głosu, który odważył się przemówić, gdy inni woleli milczeć. Podziel się swoją opinią w komentarzach. Czy uważasz, że Naomi postąpiła słusznie? Jak byś się zachował, gdybyś był na jej miejscu? Nie zapomnij polubić, zasubskrybować i włączyć powiadomień, aby codziennie poznawać inspirujące, prawdziwe historie pełne emocji.